A mówiłam ci już, że mój tata jest wojskowym?
Tak.
Jakieś dwa tysiące razy?
A kupiłeś kwiaty dla mamy?
Cholera.
Pieczeń gotowa, wyciągniesz, proszę?
W ogóle po co tyle jedzenia? Zobaczysz, przyjdzie, zobaczy to i nic nie zje.
Nawet go nie znasz, a już go nie lubisz. Daj mu szansę. Już nasi sąsiedzi mówili, że lesbijkę wychowaliśmy. Już? Za szybko. Jak wyglądam?
Super.
Okej? Dobra, idę otworzyć.
Zacznijmy ten cyrk.
Chodź, nie gadaj tyle. Kochani, kochana. Piękna jesteś. Dzień dobry. Doris, Dorota, jak sobie chcesz. No, przystojny. A jakie mięśnie.
Uff, miła. Ale jego mina wyraźnie każe mi stąd wypierdalać.
Kochanie! Patrz, jakie kwiaty dostałam, kogo my tu mamy.
Dobre, Julian?
Julian? Pedał. No, w wojsku to z takim imieniem to... Marian. Były komandos.
O, jaki tam komandos. Cześć, tatusie!
Zapraszam do stołu, chodźcie, już wszystko nakryte. Aurelio, kochanie, to jest nasza najmłodsza, a to jest Julian, poznajcie się.
Siema!
Uścisk to ma po ojcu. Urodę też.
Już go zostaw, no. Dobra, dobra, siadajcie, bo wszystko wystygnie. Kochanie, minę trochę. Kochani, więc tutaj macie bataty, sałatkę twoją ulubioną i kurczaczek.
Sam upolowałem.
Kochanie, kurczaka bez przesady.
To był dziki kurczak.
Aurelia, ile razy ci mówiłam o telefonie przy stole?
Weź się. Masz fryzurę jak Ryan Gosling.
Aurelia, nie rób mu już zdjęć, dobra?
Lecz się.
Cisza!
Po tej kolacji pewnie znowu zostanę singielką. No dobra, trudno. Chociaż już nie będę dziewicą.
Kochanie, dlaczego już nie snapujesz? Już o Instagramie też nie wspomnę. Szczególnie brakuje zdjęć z Julianem, a przecież chyba nie ma się czego wstydzić.
O Boże, czy ona właśnie... Super, właśnie włączyła tryb mamy luzaczki. Jak będziesz chciał, to możemy stąd wyjść.
Nie, jest okej.
No i co mi powiesz o sobie, Juliuszu?
Okay. Julian.
Pedał.
Studiuję turystykę i rekreację.
Nawet zawód babski sobie znalazł.
Podbił do mnie na zajęciach i udawał, że nie wiem, gdzie studiuję. <laughs> I chciał notatki. To było nawet słodkie.
Lekarz i kto? Turystyk? Hotelarz? Powariowali.
Nie masz może brata, który jest do ciebie podobny?
Nawet siostry bym ci nie przedstawił.
Pyszne, mamo, naprawdę.
Bardzo się cieszę. Kochani, pora na słodkości. Wy się sobą zajmijcie, ja z Martusią przygotuję deser. I idziemy pichcić. Bawcie się dobrze.
I co? Lepszy od poprzedniego, równie dobrze wyposażony?
No, nawet lepiej.
Słuchaj, chłopcze, powiem tylko raz. Spokojnie dokończysz deserek, odwozisz moją córkę, a jutro o niej zapominasz, rozumiesz? Na zawsze, kasujesz jej numer. Okej? No tak czy nie?
Komu deser, kochani?
Ja chcę!
Ty nie, bo jesteś gruba.
Weź! Baw się.
Mm, pyszne ci wyszło to ciasto.
Bardzo dobre.
Kupne dzieciaki! Ja i pieczenie.
Ojej!
Aurelia, no bez przesady, no.
Aurelia!
Weź, zostaw!
To wymaga zrobienia snapa.
Ale jestem genialna. Pokaż, co tam masz.
Zawsze ta rodzina robi coś, żeby zepsuć mi to i nigdy nie znajdę chłopaka.
No nie. Jeszcze młodą próbuję zbałamucić.
Dosyć! Odkąd pamiętam, każdy, kogo tutaj przyprowadzam, wybiega z krzykiem. Ale komu się dziwić, skoro matka aspiruje, żeby być kolejną blogerką modową? Ojciec myśli, że mam pięć lat? No na ciebie nawet nie mam słów. Julian, wychodzimy.
Zrób coś! Marian, to nasza córka! Marian!
Co mam robić? Co, co? Zawsze Marian, Marian to, Marian tamto, co?
Proszę!
Co mam biec? Marian i Marian.
Brak mi słów.
Czyli wychowała masz.
Skoro i tak z nią zerwie, to może ja mam jakieś szanse.